Witam, witam wszystkich. Słuchajcie, taka sytuacja. Awaryjne otwieranie klapy w Fordzie C Max. Miałem taką sytuację właśnie, że się rozwaliła ta plastikowa wkładka w środku. Zresztą to pewnie nie tylko mi, jest tych pewnie takich osób więcej. No i słuchajcie, nie mogłem znaleźć żadnego info odnośnie jak otworzyć tą klapę, bo tam już były pokazane filmy jakieś później, że wymienić zamek czy tam wkładkę, to już każdy głupi zrobi. Ale teraz jak się do tego dobrać, żeby jak najmniej strat zrobić, słuchajcie, kombinowałem nad tym dość długo i wykombinowałem. No jedynym patentem jest na to tylko taki, że dostajemy się do tej wkładki pod grillem, słuchajcie. Musimy go po prostu odchylić, ile się da podważyć czymś, odchylić. On tu na tyle te zaczepy ma mocne, że jeszcze później go wciśniemy. Tutaj zaraz będę musiał właśnie to jeszcze wszystko poskładać, ale utworzyłem. Słuchajcie, pierwszym krokiem właśnie jest odgięcie tego grilla. Drugim krokiem jest wkładka. Ona tutaj trzyma się na takich dwóch zaczepach po prawej i po lewej stronie. Trzeba tu śrubokrętami sobie dojść. Ja sobie co prawda takie zrobiłem sam, samoróbki do tego, że tak powiem, żeby mi ułatwiły sytuację. To jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest tam dalej, jak widzicie, jest to gniazdo, w które wchodzi właśnie ta wkładka i tam się upierdziela w środku tym plastikowa ta rolka. No i tu teraz tak, trzeba to, jak widzicie, jest połamane, ja to musiałem trochę porozwalać. Innej opcji tego nie ma wyjąć, bo rozwaliłem trochę ten plastik. To już było na tyle luźne, wtedy udało się wyrwać tą wkładkę plastikową ze środka, wygrzebać takim długim wkrętem. Ją wziąłem po prostu, wykręciłem, można by powiedzieć. Udało się ją wyciągnąć. Co spowodowało to, że wtedy już mogę tędy sobie wprowadzić jakiśkolwiek śrubokręt i tak jak widzicie, po prostu lewo, prawo, cyk, cyk, sobie fajnie otwieram zamek. Nie muszę się, że tak powiem, tutaj w nic bawić. Jest to dosłownie pół obrotu lewo, pół obrotu w prawo i słuchajcie, sytuacja opanowana. Gdyby ktoś miał taką przykrą sytuację właśnie, że nie może otworzyć tej klapy, no to to jest jeden z takich, chyba z jedyny takich rozsądnych i najmniej, powiedzmy, inwazyjnych, jeżeli chodzi o auto. Najmniej uszkodzimy, jak widzicie, no w sumie generalnie nic mi się tutaj nie udało. No, udało się nic tutaj nie podrapać, nic nie poniszczyć. Jedynie tu trochę na grillu są jakieś tam grzebania, ale no to normalne. Słuchajcie, zajęło mi to jakieś 15 minut, żeby nie skłamać, 15 minut do tego, żeby się dostać do klapy, żeby można było ją otwierać. Teraz tak, no jak ktoś by chciał, to może po prostu sobie zamówić nową tą wkładkę. Tutaj to jest w stanie jeszcze, że tak powiem, założyć z powrotem. Ona tutaj Nie jest na tyle, powiedzmy, znaczy to ona działa, tak? Tutaj ten wkład działa, ta linka, to wszystko działa, no tylko właśnie nie działa w środku ten plastik, który wchodzi tutaj, ten krzyżak, który wchodzi w to prowadzenie. No i to się właśnie zepsuło i dlatego jest taka sytuacja. Także słuchajcie, opcja dostania się do pokrywy bagażnika, awaryjne otworzenie to jest właśnie dołem, od dołu grillu i troszeczkę trzeba tam popsuć, żeby to wyciągnąć i wtedy sytuacja odratowana, także idzie to zrobić, można to zrobić samemu. No mówię, 15 minut i powiedzmy klapa jest otwarta, teraz tylko kwestia złożenia. Ja już sobie po prostu tak zrobię, że jak będę chciał klapę otwierać, to sobie śrubokręt gdzieś tam wrzucę w drzwi i będę sobie śrubokrętem po prostu otwierał w lewo, w prawo i dziękuję, żeby się już nie pieprzyć z żadnymi kluczami, bo to gówno zaraz się pewnie znowu zepsuje i będzie tyle z tego, także no, także jest opcja tak to pokazać, można przedstawić, żeby to otworzyć, także słuchajcie, macie do poglądania, jeżeli macie ten sam problem. Także dzięki nowym subskrybentom za dołączenie do kanału. No i do następnego filmu. Na razie.